Całe lata unikałeś ziemi. Wiele razy dzwoniłam z prośbami o pomoc. Musisz mieć ich niezłą kolekcję na poczcie głosowej.
No wiem, ale to trudna sprawa. Co właściwie wiesz o swojej ochronie?
Nie rozumiem, co to znaczy właściwie.
Fury? Teraz to trzeba bardzo ostrożnie.
Jesteś za słaby, żeby w tej chwili ruszać na wojnę.
Będzie tylko gorzej.
Muszę to zrobić. I to sam. Bo tylko ja mogę stanąć między tymi ludźmi, a tym, czego chcą.
A czego chcą?